Start! Idealna bramka, proszę Państwa. Bramka jest nie do uwierzenia, ale no trudno.
Ej, dam teraz three. Jak się...
Teraz będzie jakiś trik, jak się Kasper cieszy. Uuu.
Teraz na lecy. Teraz...
Kasper, strzelaj wolno.
Teraz na sam na sam. A nie, niby tak, niby wale.
Mm, gramy.
A! Albo... No, dawaj.
Przypadkowo Kasper się wywrócił.
Tylko możesz tylko pokazać.
Kasper, idź strzelać wolno.
To co, Dawid? Czekaj.
Strzel... Nie do obronienia.
Nie no, nie, nie umiem tego jeszcze robić. Nie. Coś innego, co? Co?
Kasper, rób śmieszne miny.
Nie.
Kasperek smutny idzie.
Dobra, robię śmieszne, yy, jak z piłką wypada. Zaraz. Nie udało się. Nie no, jak to było?